Pięć powodów, dla których jabłka są idealnym produktem dla każdego. Pektyny zawarte w jabłkach wiążą kwasy żółciowe i przyspieszają ich wydalanie z organizmu, dzięki czemu jabłka stabilizują stężenie cholesterolu we krwi, a to z kolei wpływa korzystnie na cały układ sercowo-naczyniowy. Polifenole zawarte w jabłkach zwiększają insulinowrażliwość, dlatego jabłka są dobrym produktem dla osób z insulinoopornością czy cukrzycą typu drugiego.
Jabłka działają przeciwzapalnie dzięki obecności kwercetyny oraz innych antyoksydantów.
Dlatego regularne jedzenie jabłek, szczególnie ze skórką, może przyczynić się do zmniejszenia stanu zapalnego. Jabłka są niskokaloryczne, ponieważ składają się przede wszystkim z wody i sycące, ponieważ zawierają spore ilości błonnika. Dlatego jabłko to idealny pomysł na niskokaloryczną i sycącą przekąskę. Jabłko to będzie dobry produkt dla osób borykających się z zaparciami.
Błonnik zawarty w jabłkach, szczególnie pektyny, przyspiesza przemianę materii i dokarmia mikrobiotę.
Daj znać w komentarzu, w jakiej postaci Ty najczęściej jadasz jabłka.